Kurczę, dawno nie wychodziłam na dwór i tak mnie oślepiła ta jasność. <laughs> A wcale jakoś słońce nie wali. Jedziemy sobie z Adrianem właśnie do kina na nowego Spidermana. Niestety to będzie wersja z dubbingiem, bo to jest jakiś, nie wiem, opcja przedpremierowa i jest tylko jeden seans o 17:30 i właśnie z dubbingiem. No ja nie lubię, ja wolę z napisami. No ale trudno, uparłam się na tego Spidermana, chcę go obejrzeć, więc idę. I przy okazji oczywiście jedziemy jeszcze zrobić jakiegoś rajdzika, no nie można odpuścić, nie? A staram się w ogóle codziennie robić rajdy. Tylko nie nagrywałam teraz ostatnio odcinków, bo byłam na Openerze, widzicie, mam nawet czapkę. Opener to jest taki właśnie festiwal muzyczny, on trwał 4 dni. Ja jeszcze po nim musiałam trochę też odpocząć. Jestem chora zresztą, jak słyszycie. I dlatego też odcinków teraz ostatnio nie było, ale już znowu zaczynam nagrywać. No dobra, mamy z Adrianem taką misję, że chcemy zrobić jakąś trójkę razem. I tu na szczęście mamy dosyć fajną trójeczkę Arcanine'a. Co jak co na niego łatwo jest znaleźć dobre Pokemony, no bo wystarczy wodnymi go lać, nie? A wodnych jest dużo, więc może we dwójkę damy radę. Zaraz to się okaże, tylko musimy jeszcze kawałek podejść, bo to jest gdzieś, no właśnie, kawałek dalej, więc idziemy i zobaczymy, czy damy radę, Adrian, jego pokonać. Nie wiem, nie mam pojęcia, trzymajcie kciuki. <laughs> Powiem wam tak, nie wiem, czy my damy radę. Nie mam pojęcia, czy damy radę, ale spróbujemy, no jedynie trudno, jedynie przewalimy. Co, że niby... Ustawiło mi kamienne Pokemony, że niby są na niego dobre, Adrian.
No, odporne na ogień chyba są, ale tylko tyle, no.
Chyba tak, nie? Bo tylko tyle. Dobra, najpierw robię wszystkie moje wodne jakieś, co mam. Ustawiam. Czekajcie, czy tu jest ten? Tak. I niby pokazuje, że mam wziąć tego jakiegoś... No dobra, to wezmę wtedy dwa kamienne jeszcze. Tylko jednego tutaj jeszcze uleczę.
Tymi ostatnimi i tak pewnie się nie będziemy bili. Bo czasu zabraknie.
Czemu?
Nie?
No chyba, że ta. O kurde, no i znowu mi się poprzestawiało, jak ja tego nie lubię, Jesus. Że jak leczę, to już mi się przestawia później znowu.
No.
No dobra, no zobaczymy, no. Nie wiem, słuchajcie, będziemy kilka razy po prostu próbowali. <laughs> Jedynie nam się nie uda i przewalimy raid pasach.
Uniki może dobre wejdą, to będzie okej.
Tak, chyba że może ktoś tu by jeszcze do nas przyszedł po jakimś czasie, jak będziemy się bardzo, bardzo długo męczyli z tym.
No, trzecia osoba. Nie masz tak dużo potów chyba, nie?
Potów? Nie, troszeczkę już zbierałam. Już coś tam na kilka walk jakoś tam starczy, nie? Więc pół biedy, dam radę.
Zobaczymy.
Się będą na nas ludzie patrzyli, jakaś apteka tu obok jest. No nic, 25 sekund.
Zobaczymy, czy nam to się uda. Ale co jak co, na pewno lepiej niż jak ja z Pawłem raz tego Gengara biłam, bo na Gengara jest bardzo ciężko znaleźć Pokemony, które są dobre przeciwko niemu. Mało po prostu takich mam, a akurat na tego tutaj, no wodnych to nie ma problemu, nie? Wodnych to wapków to każdy ma pełno. Dobra, Adrian, jedziemy z tym koksem.
Go. Fuck my life.
Let's go, let's go, let's go.
Jezus Maria. Taki duży bydlak.
<laughs> No, duży bydlak jest. Trzeba dodżować. No, <laughs> nie wiem, czy my to damy radę zrobić. Chyba żeśmy się porwali z motyką na słońce. Coś mi się wydaje.
No jakoś schodzi generalnie.
Nie no, no, ale rzeczywiście schodzi, schodzi, no. O, ale jak mi wywalił, to już nie.
Chyba uniknąłem tego Aga.
A ja niestety nie, mi wywalił.
Bogiem tej gry.
Mi niestety wywalił mocno w pysk. Kurde, dawać go, dawać go. Dobra, mój umarł. Wchodzi Mewtwo Kirwa. Jedziemy. Jedziemy. Dajesz wapku. Bigo. Bigo, bigo. 130 sekund. Chyba, kurde, damy radę. Oj.
O nie, wyrwałem gonga.
No, mi też dostał.
Kurde.
Adrian, nie przeklinaj, nie wolno.
Wyrwałem gonga, no.
No. Ty, no ale zobacz, już prawie ma pół HP, a jeszcze dużo czasu mamy.
No wiem, nie jest źle.
Chyba damy radę chyba.
Dużo wapkiem trzymałem, no.
No, no, no.
Dwa razy uniknąłem.
Tak, tak, bijemy, bijemy, damy radę. Myślę, że damy radę. O kurde. O, dobra, teraz ten jest dobry wapek, jak wysadzę, żeby mi nie zdążył zabić, zanim uzbieram na super atak. Nie, damy radę, na chillku.
Chyba tak.
Tak, zobaczcie, czyli widzicie, czyli bez problemu można Arcanine'a we dwie osoby zrobić wodnymi Pokemonami.
No jeśli macie wapki, nie?
No wapki, tak, tak, ale to przeważnie większość osób ma wapki, nie?
Mi akurat...
No, zobaczcie, schodzi, damy radę, uff. Uf, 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 uf. Uda się, uda się. <laughs> A trochę już miałam, kurde, mokro w gaciach.
No też, no.
No, że możemy nie dać rady we dwójkę, a tutaj proszę. Wszystko zależy właśnie od Pokemona, jakiego się atakuje. Dobra, no schodź już, ziomek. To jest właśnie najgorsze to, że się może czas skończyć. No, umierasz już? On już umarł czy jeszcze nie?
No już urwał.
Jo, umarł, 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 umarł. Teraz ciekawe, czego jeszcze złapiemy, ha, ha, ha.
A ja mam network error, Jezus Maria, a dobra.
Co? Network error?
Jo, już się bałem, że mi wywali, Jezus Maria.
O nie, to by było masakrystyczne, ale żadnych fast ani tych nie dostaliśmy. No dobra, ale 3000 jest expa.
4 revive'y, 6 rare candy, no.
I mamy...
O, charged ten.
Tak, dostałeś? Za trójkę?
Ta.
O proszę, no to dobrze.
Ale beka, jeszcze 3 rurte candy, ale fajnie.
No to ja też candy dostałam. No dobra, teraz trzeba będzie ziomeczka złapać. Masz malinkę. Bądź moim przyjacielem. Nie walcz. Oj kurde, ziomek.
No o nie!
No nie, nie widziałem tego.
Ej, co się zacięło? O dobra. Czekajcie, teraz zaatakował, to teraz rzucam. Dobra. Myślę, że się zła... O kurde! Ja widzę, że ten ziomek to jest taki trochę cięższy.
No jest ciężki, nie?
Czekajcie, poczekam aż odbije. Czekam, czekam, bo na pewno zaraz odbije. Czekam.
No, jak będzie animacja się kończyła, to rzucaj.
Czekam. Nie, o, Greata rzuciłam. Nie wiem na co czekałam, w końcu rzuciłam, bo nie mogłam dłużej czekać. O, fuck! To czekajcie, damy mu jedną golden, bo coś widzę, że tutaj to ciężko idzie, nie?
Kurde.
No drugi great, halo. Ty też go nie możesz, Adrian, złapać?
No ja też na grejcie rzuciłem. Ciężko, nie?
Jaki, co za ziomek? Czemu on się nie chce dać złapać? Przecież to jest zwykły, kurde, pies. No i co, bronisz?
Jest, ale czerwony, no. Kurde, a tyrka nawet...
No ale ja mu daję nawet tą golden, ten.
A co, miałem tego Tyranitara, nawet nie widziałem jego cepeku, masz i go złapałem.
Aha, bo był tak wielki ten.
Tak duży był, że aż miałem znaki zapytania nawet.
Ty, ja nie wiem, czym go złapiemy, co za wioska. Zawsze ludzie jak nagrywam, to nigdy nie mogę niczego złapać. Wszystko jest przez was. Wszystko jest przez was. Przez was, że ja wam to nagrywam, to dlatego nic nie łapie się. No złap się, no. Będzie. Jest! Uff, ale musiałam, Adrian, na malince, nie?
No ja też na malinkach walę.
Wow. A już miałam kupę w gaciach, że się nie uda, ale jest. Jest 1500. I co? Dobra, best of them, defense. No dobra, jest okej. Nie wiem jak te jego tutaj umiejętności, czy to są dobre, czy nie, ale to wy mi możecie napisać przy okazji. O, zrobiłam, mam odznakę 10 rajdów.
Na ekscelencie. Na ekscelencie walnąłem, muszę go złapać teraz.
No i co? Ciekawe, czy złapiesz na ekscelencie.
No nie.
Nie złapałeś? A ile ci zostało jeszcze tych?
3.
3? O kurde, Adrian, jedziesz z koksem. Ja sobie złapię jakąś wiewiórkę tutaj przy okazji. Szkoda, że wiecie co, że nie przyjechaliśmy ciutkę szybciej i sobie tego gymu nie przejęliśmy. Ale niestety nie... No, przyjechaliśmy i dosłownie 20 sekund zostało, nie? I tyle było. Nie daliśmy rady. Dobra, idę do Adriana zobaczyć.
Nie ma co, ostatni Pokeball został.
Poczekaj chwilę.
Ale przez ciebie nie trafię teraz, Aga.
No to się skup.
No nie trafię przez ciebie na pewno. Nawet nie będzie szansy.
No dobra, chociaż na nice jest. Ale no.
Uwaga, ostatni Pokemon, czy coś będzie? O ja!
No nie, nara.
Ale mi też było Boże, prawie ze schodów spadłam.
Niczego nie żałuję w sumie.
Nie, znaczy no pół biedy, to nie był jakiś nie wiadomo jaki Pokemon, nie? Super. Chociaż tego nie miałeś chyba, nie? Jeszcze.
No nie, ale.
No, więc... Ale to nie jest, wiecie, wiadomo, że bardziej by było chyba snorka, szkoda, tyrka jest bardziej szkoda niż tam zwykłego psa. Pół biedy. My teraz śmigamy do kina na Spidermana i odezwę się do was jeszcze, jak wyjdziemy z seansu i powiem wam, czy był dobry film, czy nie. Czy opłaca się iść, czy się nie opłaca. Dobra, właśnie wyszliśmy ze Spidermana nowego i powiem wam, bardzo fajny film, bo w ogóle taki super, mega śmieszny w porównaniu, jak czasami, wiecie, te filmy marvelowskie czasami są takie dosyć poważne, to ten był totalnie na bekę nastawiony. Tylko ten dubbing cholerny, Boże drogi, czasami przez niego były strasznie takie momenty żenujące, bo to tłumaczenie, ten polski język, nie, po prostu ja chyba muszę na to iść jeszcze raz z napisami, bo czasami się czułam, jakbym oglądała jakąś, nie wiem, bajkę na Fox Kids, nie?
No, to właśnie powiedziałem.
To był właśnie taki ten problem tego. Ale tak naprawdę bardzo polecam, ale mówię, z napisami, bo na pewno o wiele lepsze teksty są. No i słuchajcie, pamiętajcie, zostawiajcie subiki, łapeczki w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Pokemonów.